Dobry wieczór Państwu. Dziś znajdujemy się u Gopra na ogródku. Będzie tu odbywać się Piwniczanka dwa tysiące dwanaście i będziemy witać rok dwa tysiące trzynaście. Dla Was Pierun, mam przyjemność prowadzić tutaj tą imprezę. Zaglądamy do środka. Jak widzimy, gości jeszcze nie ma. Wszystko powoli się przygotowywuje. Tutaj będzie sala z napojami, ze wszystkim. Wszystkie zapasy Orzeszkowej są tutaj złożone. Idziemy na dance floor. Proszę bardzo, co się będzie działo na dance floorze, nie wie tego nikt, mój drogi Boże. Nawet drogi Bóg tego nie wie. Baloniki, wszystko, serpentyny, wszystko jest doskonale przygotowane. Zapraszam do jadalni. Tak czysto tutaj nie było od roku dziewięćdziesiątego ósmego, nawet mnie tam pamięć nie niesie. Proszę zobaczyć. Tutaj były ryby, tutaj była wanna, opony, półki, wszystko zostało zdemontowane, okna zasłonięte, obite ładną panterką. No cóż więcej można tutaj chcieć. To, co można było zrobić, zostało zrobione. Sala nosi nazwę Groty Solnej. Już niebawem, już za dosłownie piętnaście minut będzie tu z trzydzieści osób. Sala będzie zapełniona, w jadalni będzie się dziać, będzie się lała gorzała, będzie coś pięknego, coś niezapomnianego, co będziemy wspominać do końca swych dni. Jest z nami Franek, ten kurwa chłopak niejednych wybranek.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Proszę, powiedz, jak ci się podoba, jak jaka dzisiejsza aura z twojej strony?
No wszystko jest okej, dobrze się zapowiada, naprawdę jest super, będzie super.
Co ty tu masz ciekawego, proszę o...
Y, Sałatkę, sałatkę, nawet nie wiem z czym, z ryżem, z makaronem. Tak dalej, standard, standardzik, nie?
Standardzik, powiedz, jakieś postanowienia noworoczne czy coś?
Postanowień. No nie, nie mam żadnych postanowień, wiadomo. Nie będę mówił, żeby nie zapeszyć, może tak.
A jakieś plany na dzisiejszy wieczór, dziewczyny, coś tego?
No zamierzam się dobrze bawić, to przede wszystkim. No i życzę każdemu dobrej zabawy tutaj.
Dziękuję. Chcesz kogoś pozdrowić czy coś?
Pewnie, chciałem pozdrowić wszystkich uczestników imprezy, że każdy się dobrze bawił, ale jeszcze chciałbym coś napomnieć, nie ma jednej koleżanki z nami, Kropy. Ją też pozdrawiam, na bank to obejrzy. Pan też niech pozdrowi.
Tak, Kropa, wszystkiego najlepszego dla ciebie, wracaj szybko do zdrowia. Proszę bardzo, lecimy dalej.
Za rok sobie odbijemy.
Tak, za rok sobie odbijemy. Tu mamy kolejnego gościa. Proszę zobaczyć, proszę przedstaw się, jak się nazywasz.
Pawko sobie jestem.
Pawko sobie jest, witam Pawko.
A, witam serdecznie.
Jakieś postanowienia noworoczne?
Takie jak się, jak się nawiną, aby zdrowie dopasywa- dopasało.
Najważniejsze, taki suchar z mojej strony. Gdzie znajdziemy rzeki bez wody?
Nie ma takich rzek bez wody.
Na mapie.
A, no tak. Zagie- zagiąłeś mnie w tym momencie.
Dobrze. Także powoli goście się schodzą, jest coraz lepiej, coraz więcej. Drodzy Państwo, jest nas coraz więcej, jest nas coraz więcej. Gwiazdorzy, gwiazdy. Oj, będzie ciężko, będzie ciężko. Za chwileczkę poleją się pierwsze kieliszki, będą pierwsze zakąski próbowane. Już mnie głowa od tego wszystkiego zaczyna boleć, ale podejrzewam, że to będzie coś, kurwa, nieprawdopodobnego. Proszę bardzo, są kolejni goście. I już ich przywitamy. Dobry wieczór Państwu. Proszę, kilka słów dla Zony T V.
Jestem u Gopra na Piwniczance i mam nadzieję, że to będzie najlepsza impreza, jaką kiedykolwiek w życiu przeżyłem. Dziękuję.
No i o to chodzi, i o to chodzi. Następni goście, Woli, dawaj.
No dobrze jest, pozytywnie.
Mów, no mów, przedstaw się, powiedz coś kilka słów.
Co masz się przedstawiać?
Kurwa, wstydnij się, dużo wstydnij się.
Siema!
Się, witam.
Jestem Krzysztof ze Zgorzelca.
<laughs>
Życzymy dzisiaj wszystkim wszystkiego najlepszego z okazji urodzin nas wszystkich. Będziemy się dobrze bawić?
Napierdolimy się jak armaty.
W chuj! Ale trzymam cię za słowo.
Fest do upadłego. Normalnie.
Okej.
Chłopie, leżę tu.
Piąteczka, piąteczka.
No i o to chodzi. Dobry wieczór, proszę przedstaw się.
Wieczór, Jarek. Cześć, dzięki za zaproszenie.
Nie ma problemu. Będzie najlepsza. Ale tu tych gości nachodziło, że nie zdążyłem ich wszystkich zobaczyć. Dobry wieczór Państwu! Witamy kolejną parę. Proszę, przedstawcie się.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Zona O R Z przedstawia naszą pięknisię Cysię.
Dzień dobry.
Kogo witam, kogo goszczę, śpiewam stala, nie poszczę. Ziomale, cała zgraja bandziorów. Jeszcze się zatrzymy, pozdrawiam. Bang, bang!
O to chodzi. Sylwester dwa tysiące dwanaście, dwa tysiące trzynaście, bawcie się z nami, Zona T V. To są dobre chłopaki, dobre dziewczyny. Pozdro sześćset, jedziemy!
Proszę Państwa, co się dzieje? Impreza rozkręciła się na dobre. Proszę zobaczyć, proszę zobaczyć. Jedziemy! Proszę Państwa, już wszyscy goście praktycznie się zerwali. Proszę zobaczyć, co się dzieje. Proszę zobaczyć, co się odstawia. Tutaj, proszę. Chłopaki, z jak... Proszę, już!
Chłopaki z O R Z Loży! Pokażą wam, jak się rap tworzy!
Chłopaki to są w agencjach towarzyskich, my jesteśmy młode wilki.
Młody wilku, powiedz, co w sobie nosisz?
W sobie noszę samo zło, jeszcze nie urodziłem po dwunastej i zło się zamienia w dobro.
I o to chodzi.
Widzisz moją twarz? Każdy tak samo rano będzie wyglądał.
Jestem wręcz przekonany, że masz stuprocentową rację.
Dziękuję ci, mój drogi redaktorze.
Proszę bardzo.
I piąteczka.
Piąteczka, miłej zabawy wam życzę.
Jeszcze jedną rzecz.
Dla Zona T V.
Dla Zona T V chłopaki z Zony. No co się będzie działo? Proszę zobaczyć, to jest drobny, dobry prognostyk. No chłopaki odstawili taką scenę, że Bóg im w dzieciach niech wynagrodzi.
Morda spociła.
Chodźmy na salę, chodźmy na salę.
Przyj! Przyj!
Przyj! Przyj! Przyj! Przyj! Przyj! Panie Łukaszu, co masz pan do powiedzenia? Jak się podoba impreza?
I kurwa, bardzo dobrze, dopiero przyszedłem niedawno, ale już jestem po czterech czy pięciu kieliszkach. Jest dobrze, jeszcze i kręci się, jeszcze trzy kieliszki i startuję.
Dobrze, o to chodzi. Mamy tu kolejnego gościa, proszę się przedstawić.
Tomek jestem, miło mi.
Tomek, jak ci się podoba impreza?
Bardzo, bardzo fajna, miło, przyjemnie jest w ogóle. No napiłbym się, bo nie mam z kim w tym momencie. No i czekam na jakiś balet, co nie?
Spokojnie, powoli, do baletów też dojdzie. Ala bamba! Dawaj, kolego!
Witam was!
Opowiadaj, jak się bawisz?
Dobrze, tapsa może zażujesz! Trzymaj, zjesz go później!
Dostałem właśnie, ej, kolego! Właśnie dostałem tapsa od Mancia. To zapowiada bardzo przednią imprezę. Impreza będzie nie do pokonania przez nikogo. Patrzcie, mamy tu kolejnego tancerza.
Dzień dobry Państwu! Jest ogień! Woo!
Tak, tak się zapowiada Sylwester dwa tysiące dwanaście na dwa tysiące trzynaście.
Bang, bang!
Zona O R Z T V dla Państwa Piorun i Domson.
Tak jest!
Pozdrawiamy, ciach!
Mamy tu kolejnego gościa.
Adios, adios, arriba, arriba.
Jedziemy! Wow! Proszę Państwa, jest niezwykle gorąco. Proszę?
Odejdź mi z tym kablem.
Z tym kablem? Eee, słabiutko!
No te canses ahora, que esto solo empieza.
Bajera!
Mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro.
Proszę zobaczyć, co mi się stało z twarzą. Impreza leci na całego, jest zajebiście. No co mam do powiedzenia? No kurwa mać, to jest najpiękniejszy sylwester, na jakim tylko byłem. Tylko na zonie, tylko w Zgorzelcu, tylko u siebie w domu. Kurwa, aż mi tchu zabrakło.
Jak się bawimy?
Zajebiście!
Jak?
Zajebiście!
Zajebiście! Bang, bang, kurwa!
A teraz taki suchar ode mnie. Dlaczego bociany lecą w ciepłe kraje?
Nie wiem.
Bo murzyny też chcą mieć dzieci.
Mówisz łóżko w każdy weekend, jesteś ostrym zawodnikiem. Masz technikę na panienki, puszczasz im moje piosenki. Tak, tak, wchodzę w disco, album sprawdź, to nie wszystko. Mam co grać, zagram wszystko. Fair play, się śmiej, zrób coś więcej. Czemu nie? Wchodzę w kluby, bo tak chcę. Wchodzę w branżę, bo ją kocham. Spełniam sen i nie po prochach. W willach, domach i na blokach. Wszędzie tam gra sobota, zawsze wszędzie, gdzie się da. S O B, spółdzielnia, do kolendy cię zagrzewa. Laki z tym nie będą ziewać, już nie musisz ich rozgrzewać. Nie ma zmiłu, nie ma przewag, krok do tyłu i dwa w przód. Balet tu pali na miód. Essa sound, essa brzmienie, essa krok, essa chód.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu
Jest kolejna część Zona T V, jesteśmy na Sylwestrze. Tu mamy taką wariatkę, Karinę. Karina, co chcesz nam powiedzieć?
Buziaczki!
Karina śle nam buziaczki. Gdzie jestem pomalowany? Która część?
E, prawa! Moja prawa!
To ja bym chciał tu buziaczka. Zabawa jest kurwa na dobre. Ogólnie do końca jest jeszcze w chuj czasu.
Jeszcze dużo!
Pół.
Dobrze się bawimy!
Karina, mam dla ciebie suchara.
No.
Gdzie znajdziemy rzeki bez wody?
Nie wiem.
Na mapie. Haha. Haha. Właśnie tak.
Idziemy.
Halo Tomku, halo Tomku, witam cię, Zona T V. Jak się bawisz?
Tak się bawi, tak się bawi z O R Z! Tak się bawi, tak się bawi O R Z!
Tak się bawi. Jak widzimy, Tomek jest w zajebistym sylwestrowym nastroju. Kurwa, tego nam było trzeba. Tak Tomka jeszcze nie widziałem. Tomek, powiedz, kogo chcesz pozdrowić?
Mamę, babcię, tatę, brata.
Tomek, jakieś...
A, a! Przede wszystkim zona O R Z!
Tak jest! Tomek, jakieś kurwa postanowienia noworoczne?
Mniej słodyczy!
Mniej słodyczy. Halo! Tomek sobie życzy mniej słodyczy. Dobrze, teraz Łukasz, Łukasz! Łukasz, jak, jak w tej fazie zabawy sobie trzyma?
Siemano!
Jak się trzymasz?
Siemano! Zajebiście! Trzymam się dobrze! Pozdrawiam całą zonę O R Z! Pozdrawiam wszystkich zgromadzonych! Ja się bawię zajebiście i myślę, że inni też się bawią bardzo dobrze! Pozdrawiam wszystkich! Świeciuch, taksi, prezes, driver!
Siemano! Jedziemy i to jest właśnie to! To jest właśnie Sylwester na Orzeszkowej! Ja mówiłem, że to będzie noc pełna wrażeń. Jak obiecałem, tak zrobiłem i tak będzie. Znajdźmy teraz, nie stop! Znajdźmy teraz, kurwa, artystę, który maluje te wszystkie twarze. Gdzie on jest?
Szukamy. Jest! Jest on tutaj! Artysta, proszę bardzo! Chłopaku, przedstaw się!
Jestem Ernest, a to jest
Ernest! Jak to się stało, że malujesz te wszystkie twarze?
Taki się już urodziłem.
Chłopak ma dar. Ej, proszę zobaczyć! Człowiek karton, człowiek karton nam tu się wdaje w kamerę. Coś pięknego, coś pięknego. Kolego, przedstaw się!
Jestem kartonowym człowiekiem, no cóż mogę powiedzieć.
Kartonowy kolego, widzę, że dzisiaj szukasz jakąś pozycję.
Jest y, pozycja napastnika szukana.
Będziesz napastnikiem, czy będziesz ofiarą?
Y, napastnikiem, ewidentnie.
O, tutaj, czekaj, czekaj! Gorący taniec, gorący taniec, hulaniec! Proszę bardzo! Wow! I właśnie taka zabawa mi się podoba, taka zabawa panuje tutaj w piwnicy. Tu są sami dobrzy zawodnicy, sami dobrzy zawodnicy. Jak się bawisz?
Bawię się zajebiście i zachęcam innych do zabawy również. Zachęcam reportera, zapraszam kamerzystę. Bawimy się.
Ogólnie całe towarzystwo zmusiło mnie do picia, ale trzymam się, będę do piątej rano tutaj z wami. Do piątej rano wytrzymam, przynajmniej.
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I, I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I, I work out. When I walk in the spot, yeah, this is what I see. Okay. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it, show it, show it, show it. I'm sexy and I know it.
Teraz mamy wywiad z doktorem Dre.
Z doktorem Frankenbachem.
Doktor Dre trochę się opuścił, proszę zobaczyć jego brzuszek. Może coś powie.
Mama, mama, tata!
Powiedz, który to jest miesiąc?
E, to jest już czternasty miesiąc.
A czyli, że taki późniaczek.
Taki lekko późniaczek, ale, ale rączką kiwa, widać, że się bawi, widać, że się bawi.
Ale widzę, że chce na siłę wyjść.
Nie, jeszcze dzisiaj nie. Dzisiaj jeszcze przed dwunastą nie wyjdzie, dopiero jutro w nowy rok przywita wszystkich i kurwa, jutro wyjdzie ze mnie zło.
Ale chłopie, jak będziesz tak w niego wlewał, to on tak napierdolony wyjdzie.
No to pijemy wódeczkę, proszę bardzo.
<laughs> I to jest właśnie to, lecimy!
Na pożegnanie dajesz mi uśmiech swój. Ty odchodzisz, wszystko burzy się.
Kochałem cię i twe szaleństwa mocno tak. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona.
Chciałbym się ciebie, Adam, zapytać, jak jest impreza?
Impreza jest niepowtarzalna, pozdrawiam O R Z Zonę, wiesz o co chodzi.
E, chciałbym zapytać teraz siatkarza, jak tutaj się czuje?
Bardzo dobrze. Chciałem pozdrowić, kurczę, prezentera.
Bardzo...
W ogóle głównego tutaj wodzireja.
Tak jest, organizatora.
No, organizatora. I chciałem pozdrowić też wszystkich, którzy się bawią. Tak, elegancko.
Drodzy Państwo, idziemy przywitać pierwszego gościa. Co tu się dzisiaj będzie wiedzieć, wiedzieć, kurwa dziać? Nie wiem sam, nie wiem sam. Ty! Nie nagrywaj mnie, jak ja se tańczę, stary. Później jak się popiję sobie, to możesz mnie nagrywać.
Gdyby nie ta ekipa, to nigdy Bromber.
Gdzie można znaleźć rzeki bez wody?
Rzeki bez wody można znaleźć u mnie na święcie.
Teraz do pokoju pijącego.
Czerwo, powiedz, ile żeś tablet zjadł?
Tak się bawi, tak się bawi.
Jeszcze raz tuż ten mikrofon, patrz co żeś kurwa narobił.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Nie, nie idę tańczyć.
Dlaczego?
Muzyka mi się nie podoba.
A jaka by ci się muzyka podobała?
Nie wiem jeszcze. Musisz mnie zaskoczyć.
Hip-hop?
Może być. Musisz mnie zaskoczyć tym, tak.
Rap?
Może być.
A słyszałeś? Co? Rap i hip-hop może być.
Okej.
Tak? Koleżanka jak ma na imię?
Agnieszka.
Agnieszka Kraus. Więc lepiej jej puść, kurwa. Dobra. Weź jej puść jakiś instrumental z popu albo z hip-hopu.
Wiesz co się liczy? Zapamiętaj sylwester u Bartka na piwnicy, kurwa!
Kurwa, to jest to!